Witam serdecznie. Kikowy Szlak, Słubickie Łąki, dziewiętnastego lutego dwa tysiące dwunastego. Na tym dzisiejszym kikowym szlaku kilka słów na temat coś, dlaczego warto żyć. A właściwie tak jakby może próba odpowiedzi na pytanie wspólna, moja i twoja. <laughs> Czy masz coś, czy mamy coś, dlaczego warto żyć? E, życie ma sens i życie jest pełne, prawdziwe, kompletne, e, bogate w to wszystko, co może ze sobą nieść, czyli ten swój fantastyczny potencjał e, wykorzystany maksymalnie, jeśli wiemy tak naprawdę, po co żyjemy. Jeśli potrafimy w jakiśkolwiek sposób, taki, znaczy może nie w jakikolwiek, ale w taki w miarę precyzyjny sposób zdefiniować, czy wiemy, po co żyjemy, czy wiemy, dlaczego żyjemy, czy mamy coś, co jest taką jakby myślą przewodnią, takim głównym, nie wiem, kręgosłupem, szlakiem jakimś tam wytyczonym, czymś mm, takim e, dla nas najważniejszym. Czy mamy po prostu e, zdefiniowaną w naszym umyśle, w nas, kompletnie w nas samych, misję naszego życia? Czy mamy tą misję naszego życia? Czy wiemy, po co żyjemy? Czy mamy to coś, co potrafi przenosić nas przez czasami wręcz niewyobrażalne przeszkody i trudności, co potrafi dawać nam nadzieję i siłę w różnych e, mocnych, ostrych zakrętach życia. Coś, co e, jest gdzieś tam ponad tym wszystkim. Coś tak ogromnie istotnego. Um, I dla każdego z nas prawdopodobnie coś innego czy inaczej odczuwalnego. Czy mamy to coś? Czy mamy coś, dlaczego tak naprawdę warto żyć? Bo jeśli tego nam brakuje, jeśli robimy coś z przyzwyczajenia, z nawyków takich, że robię dzisiaj to, dlatego że wczoraj to robiłem, a jutro będę to robił, bo to dzisiaj robię, prawda? I to będzie właściwie taką jedyną motywacją, jedynym powodem, to takie, to właściwie nasze życie będzie takim życiem z dnia na dzień. Będzie takim życiem a, bardzo rozproszonym i będzie życiem, w którym będziemy się lękać śmierci ciągle, bo tak jest.
Ludzie, którzy żyją z dnia na dzień, są ciągle przerażeni różnymi sytuacjami, które gdzieś tam się wokół, bliżej czy dalej nich wydarzają i e, przyjmują to wszystko gdzieś do swojej świadomości. Po prostu żyją w strachu, w ciągłym strachu, podszyci totalnym, totalnym, totalnym strachem. Musisz znaleźć powód, musisz znaleźć to coś, dlaczego żyjesz. Czy musisz dać sobie tą odpowiedź na to pytanie. Może ona nie będzie jeszcze kompletna i całkowita, taka stuprocentowa. Może nie będziesz tego jeszcze pewien do końca, ale chciałem, żebyś był na tej drodze poszukiwań, czy była na tej drodze poszukiwań odpowiedzi na pytanie, dlaczego warto żyć? Dlaczego tak naprawdę warto żyć? A będzie to często też e, zbiór różnych <laughs> jakby elementów, który jednak stworzy coś takiego silnego, bardzo mocnego, coś, co będzie ponad, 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 ponad wszystkim. Bardzo ważna jest ta odpowiedź na pytanie, czy wiem, dlaczego żyję, czy mam coś, co jest tym moim największym motorem, tym moim, mm, nie wiem jak to nazwać, turbodoładowaniem, tym, tą dodatkową mocą, która zawsze jest i która sprawia, że nie ma przeszkody, nie ma trudności, nie ma problemu, nie ma sytuacji, nie ma czegokolwiek złego gdzieś tam, co by się w życiu pojawiało, czego nie mógłbym pokonać. Czego nie mógłbym pokonać, nad czym nie mógłbym e, przejść, e, zmienić, poprawić, żeby pójść dalej, żeby być bliżej tej mojej odpowiedzi <laughs> na to pytanie, dlaczego żyję, po co żyję. Bardzo ważna, no dzisiaj taka może troszkę bardziej filozoficzna nawet, ta moja kikowa trasa, ale ta odpowiedź na to pytanie jest naprawdę, naprawdę bardzo ważna. Warto się nad tym zastanawiać. Warto pomyśleć, czy tak naprawdę wiem, po co żyję, czy wiem, dlaczego żyję, czy, czy mam tą swoją misję życia, czy rozwinąłem na tyle wizję, że do tej wizji mogę dopasować teraz misję, czy to jedno z drugim jest zbieżne, czy na pewno idę drogą, którą czuję, że powinienem iść. Włącza się jakiś dodatkowy zmysł, kiedy realizujemy naszą misję, kiedy wiemy, po co żyjemy. Włącza się coś ekstra dodatkowego. Już nie będę odpowiadał tu na pytania, co, bo to każdy odczuwa, kiedy coś takiego uruchamia się u niego. Do zobaczenia na jutrzejszym kikowym szlaku. Hej!